No i co byś, Paweł, słuchaj, doradził takiej osobie, która próbuje, robi, wiesz, te wszystkie rzeczy, czyta te książki, wiesz, chodzi na te, wiesz, słuchowiska różne, no i dalej, kurde, nie ma efektu.
Mhm.
Co byś takiej osobie jakby doradził, co by mogło jej pomóc się z tego wyrwać?
Hipnoza. <laughs> No nie, to słuchaj, odpowiedziałem na to pytanie w ten sposób, jeszcze się na chwilę cofając do innego wątku, bo w naszej rozmowie poprzedniej mówiłem ci, że u mnie to też trochę tak się potoczyło, że nie tyle co byłem wrogiem, ile nie byłem zwolennikiem na przykład biohackingu, nie?
Mhm.
Dlaczego? Bo tego też próbowałem.
Mhm.
Podejrzewam, że gdyby na przykład wtedy trafił na ciebie i byś mnie poprowadził, to by to tak, to by to zupełnie inaczej wyglądało, nie?
Ktoś ci by wytłumaczył, jak to obsłużyć w ogóle, nie? Mhm.
Natomiast wiesz, u mnie tematy, które mnie trzymały w tym całym życiowym pierdolniku, były na tyle mocne, że ja w ogóle nie czułem różnicy, czy ja spałem, czy nie spałem, czy ja brałem suple, czy ich nie brałem, czy ja dbałem o dietę, czy wpierdalałem McDonalda, czy ja się ruszałem, czy ja się nie ruszałem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stary, uwierz mi, że się czułem identycznie.
Mhm. Mhm.
I jakby wiesz...
Ja ci, Paweł, już to wierzę, bo tutaj mi się przypomina taka historia mojego podopiecznego. Opowiem, bo to też ma znaczenie, wiesz, dla ciebie, dla twojej historii.
Pewnie.
Przyszedł, słuchaj, do mnie gościu, przedsiębiorca, 38 lat, no, że chce być lepszy, efektywniejszy i tak dalej, i tak dalej. No i ja się pytam, mówię, słuchaj, jak ci mogę pomóc? Mówi, no, że brakuje mi energii, nie mam jakiejś takiej motywacji do działania i głowa mnie, ciągle boli mnie głowa. No i ja mówię, dobra, no to opowiedz mi, wiesz, jak twój dzień wygląda, co tam robisz, jakie suplementy stosujesz. I ja, słuchaj, Paweł, tak, słucham go i gościu mówi tak. Post okresowy robię, dietę ketogeniczną robię, adaptogeny żrę, saunę mam w domu, robię kilka razy w tygodniu, balię mam na ogródku, robię, mam trenera na siłowni, 3 razy w tygodniu chodzę z trenerem, testosteron w dupę wbijam i ja tak go słucham i mówię, stary, mówię, to ty jesteś biohakerem, nie?
Żre. Mhm. Mhm.
Mówi, no tak, ale bez efektów. Ja mówię, jak to bez efektów?
Mhm.
No bo ja cały czas nie mam siły, nie mam energii i mnie boli ta głowa. I ja mówię, no to chcesz mi powiedzieć, że ty robisz to wszystko, cały ten biohacking i to nie działa?
Mhm.
No nie działa. Ja tak mówię, dziwne. Mówię, słuchaj, pokaż mi badania. Słuchaj, wyciągnął badania, ja patrzę, mówię, stary, to jest wszystko idealnie, nie?
Mhm.
On mówi, jak to? Ja mówię, no ja rzadko widzę tak dobre badania. Mówię, bo ja myślałem, że coś tam znajdziesz, wyregulujemy tabletką i będzie lepiej, nie?
Mhm. Nie będzie git, no.
Ja tak mówię, no to grubo. No i tak mówię, dobra, zmieniam troszkę kierunek, wiesz, tej rozmowy i takie bardziej go terapeutycznie zadałem pytanie, żeby coś mi opowiedział o sobie, gdzie teraz jest żyć, co się u niego dzieje i wiesz. No i tak go słucham I nagle mi się, wiesz, lampka zapaliła, mówię, no dobra, no to widzę, że to będzie temat raczej z podświadomością. No i mówię do niego tak, słuchaj, ja nie robię nigdy hipnozy ani takich rzeczy na pierwszej sesji, ale tu mi coś intuicja podpowiada, że chciałbym zrobić z tobą coś sprawdzić. Nie?
Mhm.
Zrobimy taką delikatną hipnozę. Pytam, boli cię ta głowa teraz? On mówi, tak, boli. Ja mówię, idealnie. No wiesz, wprowadziłem go w taki stan relaksu, jakby dobra tam indukcja, zrobiłem ten cały proces, jakby wyszedłem, wprowadziłem go i się pytam, no i jak teraz? On mówi, no boli, ale muszę pójść do łazienki. No i wiesz, wstał, poszedł do łazienki, tam go nie ma 3 minuty, nagle wybiega z tej łazienki, kurwa, przestało boleć, przestało boleć. Ja mówię, co ty? Mówi, no serio, ja mówię, żartujesz? No nie, nie boli mnie. Ja mówię, no to mówię, słuchaj, to wiem, że to jest kierunek podświadomości. No i słuchaj, zaczęliśmy, wiesz, jakby pracować, robić kolejne sesje.
Mhm.
Ta głowa już go puszczała, bolała i tak dalej. W pewnym momencie on do mnie przyszedł i mówi, że już go prawa strona ciała boli.
Mhm.
Nie? A ja się pytam, słuchaj, a czy ty załatwiłeś te tematy, które wyszły na ostatniej sesji? Nie? Tam jakby życiowe, z czego zdał sobie <clears throat> sprawę.
Mhm.
Mówi, no nie, bo tam tutaj nie mogłem jakby się spotkać z tą osobą, jakby była zajęta, potem ja byłem zajęty.
Mhm.
Ja mówię, to idź to kurwa, załatw to i dopiero do mnie wróć na kolejną sesję. No jak wrócił, załatwił z tymi osobami to, co sobie zdał właśnie sprawę, wiesz, w tym transie, to przestała go głowa boleć. No więc to jest, ja ci dokładnie rozumiem, że możesz robić wszystko, ale jeżeli znowu ten temat tej głowy nie jest ogarnięty, to nie ruszysz, więc to jest jakby na maksa połączone, dlatego my się tak fajnie z Pawłem tu wymieniamy.
Mhm. Mhm. Tak. Ale to jest też połączone w ten sposób, że jak masz nieogarnięte zdrowie, to wszystkie te tendencje mentalne będą silniejsze, nie?
Tak.
Więc to jest, wiesz, też coś, co ja zacząłem doceniać dopiero jakiś czas temu. Najpierw, wiesz, całą robotę wykonałem od strony po prostu umysłu, no dopiero potem przyszło, wiesz, czas na zadbanie o prawdziwe zdrowie, o ciało i tak dalej.
Mhm.
Dopiero, wiesz, jakby zaczynam się sam tego uczyć i to doceniać, nie?
Mhm.
Więc to tak się wszystko potoczyło. Natomiast właśnie jeżeli robisz wszystko i to nie działa, to najlepsze, co można zrobić moim zdaniem, to się zgłosić do specjalisty, nie? Mam tutaj na myśli kogoś, kto ma podobną historię jak ty. Bo mi było na przykład bardzo ciężko zaufać, wiesz, osobom, które starały mi się pomóc i wiem, że miały na pewno bardzo dobry warsztat i bardzo dobre intencje, ale na tamtym poziomie, na którym byłem, ciężko mi było zaufać komuś, kto nigdy nie odwalił takich akcji jak ja na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc na pewno znalezienie kogoś, kto ma podobną historię jak ty i kogoś, kto pracuje z podświadomością, nie?
No.
Bo słuchaj, dla mnie to był klucz, nie? Dla mnie to był klucz do wszystkiego i krok po kroku każdy temat udało mi się opanować, ogarnąć, zrozumieć, przetransformować i dzisiaj to wszystko są tylko i wyłącznie moje zasoby.
Mhm. Mhm.
Tak mówiłem na początku, rozmowy. Ja się niczego, wiesz, nie wstydzę, niczego się nie wypieram, niczego nie żałuję.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę od zawsze realizowałem plan zostania tym, kim jestem, poprzez te wszystkie tak zwane błędy i tak dalej.
Tak.
Mimo że kiedy byłem w tym procesie, to
To też jest podświadoma strategia, jakby dodajmy, jakby meta podświadoma strategia.
ja to nazywam intuicją, nie?
Nie? <laughs> Mhm.
Czy nadświadomością, czy wiesz, wyższym ja.
Mhm.
I tak, z jednej strony właśnie, wiesz, patrzę na człowieka, to widzę, że jest ten system podświadomy, który jest po prostu automatem, bezmyślnym automatem, który wykonuje schematy.
Mhm.
Masz tą część świadomą, która to jest w stanie obserwować, przeżywać i doświadczać, nie?
To 5%, nie?
I jest też coś, co ja nazywam właśnie tym wyższym ja.
Mhm.
I jakby z tej perspektywy tego wyższego ja, ta cała ścieżka zawsze się toczy tak, jak się powinna toczyć.
Powinna potoczyć. Mhm.
Także cały czas jesteś w jakimś procesie i to w którymś momencie życia jakby taka tama pęka i coraz częściej zdajesz sobie sprawę, że wszystkie rzeczy, w których najgorzej się czułeś, w których najwięcej było cierpienia, w których było ci najtrudniej, to były lekcje, które były ci potrzebne, żeby być w miejscu, w którym jesteś, a jesteś teraz w dobrym miejscu albo przynajmniej w lepszym miejscu, nie?
Mhm. To były najlepsze lekcje. Nie? Mhm.
I to jest tak głębokie doświadczenie, że nie da się tego sobie wyobrazić, dopóki tego się nie połapie, nie?
Tak, i Paweł, słuchaj, dodajmy, że to jest właśnie rozwój duchowy i na tym to polega, a nie tam przytulanie drzew i branie psychodelików, nie?
Mhm. No, czyli zwiększanie poziomu świadomości, nie?
Dokładnie.
Przytulanie drzew czy psychodeliki mogą być narzędziem do tego, nie? Ale jeżeli właśnie rozwój świadomości, postrzegania, percepcji i tak dalej nie idzie za tymi narzędziami, to wiemy, że z jednej strony być może popełniamy gdzieś błąd, a z drugiej pewnie jesteśmy w procesie, <laughs> który jest potrzebny i to błądzenie w kółko przyda się za parę lat znowu, nie?
Do czego innego. <laughs> Tak.
Jakby jedynym...
Jeśli jesteśmy, wiesz, Paweł, uważni, bo też dodajmy to, że ludzie, wiesz, przerabiają to, większość osób powtarza to w kółko i nie zauważają tych schematów, nie?
Ta. Mhm.
No to wtedy ja mówię, słuchaj, pomedytuj albo zastanów się nad sobą, zatrzymaj się.
No to, ale to jest, wiesz, znowu, to jest znowu kwestia po prostu tych wcześniejszych programów, nie?
Mhm.
No bo wiesz, nikt nas nie uczy, jak wykorzystywać umysł, nie? Nie ma tutaj czegoś takiego w szkole, nie? W szkole się uczysz pisać, uczysz się liczyć, nie? Uczysz się tam, wiesz, łączyć pewne wątki, chociaż z tym też można polemizować, ale nikt cię nie uczy, jak dokładnie działa umysł i jak to obsługiwać, zamiast, wiesz, zwalać po prostu, że no taki jesteś, nie?
Mhm. Mhm. Jak to obsługiwać? Mhm. Tak, bo to działa cały czas, nie?
No masz taką osobowość, nie? No fajnie, no ale osobowość to jest zestaw setek tysięcy tych schematów, nie?
Programu, <laughs> tak.
To nie jest nic świętego, nie?
Wracamy znowu, nie?
Więc wracamy. I teraz wiesz, jeżeli całe życie na przykład dorastałeś, nie mając świadomości, jak to wszystko działa, to ten system bardzo mocno obwarował się już swoimi nieświadomie nabytymi rzeczami.
Mhm. Mhm.
Bardzo ciężko jest to zmienić, nie? Samo zdanie sobie sprawy, że to tak działa, że są możliwości, że są różne opcje, to jeszcze nic nie zmienia. Nie? Do momentu, do którego nie masz doświadczenia, poczucia tego na fundamentalnym poziomie, to tak naprawdę nie ma żadnej zmiany.
Mhm.
Możesz na chwilę mentalnie sobie poradzić z pewną tendencją, nie? Albo możesz po prostu mieć pewną koncepcję.
Mhm.
Ale jak już tego doświadczysz, to wiesz, że to jest zupełnie coś innego niż myślałeś, a niby to samo, nie? Ja to zawsze mówię tak, szczególnie też jak pracujemy, wiesz, z psychodelikami, nie? Wiesz, kończy się trip albo jesteś w trakcie tripu, mówisz, kurwa, człowiek niby wiedział, ale się zdziwił, jak doświadczył, nie? <laughs> Bo to jest zupełnie inaczej, a jednak dokładnie tak samo, nie?
Ja wiesz, co kiedyś usłyszałem od człowieka? Krótka przerwa na reklamy. Ja właśnie wróciłem w nowej odsłonie, naładowany energią, opalony i mam ochotę przeprogramować Twój mózg i Twoje ciało na maksymalny sukces, szczęście i zadowolenie. Właśnie zaczynamy nową serię Biohacking. Nagrałem 4 pierwsze odcinki na temat tego, jak myśleć i co robić w swojej głowie, żeby nie sabotować procesu odchudzania i dbania o zdrowie. I teraz uwaga, jeżeli chcesz poznać sekrety, sposoby, tajniki bio i neurohackingu, to w najbliższą środę o godzinie 19:00 poprowadzę dla Ciebie darmowe szkolenie o tym, jak myśleć i co robić w swojej głowie, żeby efektywnie osiągać cele sylwetkowe, żeby przez cały dzień cieszyć się wysokim poziomem energii, świetnym samopoczuciem, mega radością i chęcią do działania. Więc środa 19:00, widzimy się na live'ie i zaczynamy temat biohackingu. Do zobaczenia. Kurwa, nigdy bym nie pomyślał, że ja taki problem miałem. Nigdy bym nie wpadł na to, nie?
<laughs> No, tak.
I to w hipnozie zwykłej, nie? Takiej głębokiej.
Tak, bo to też właśnie jest racjonalizacja, to jest mega pułapka, nie?
Mhm.
Racjonalizacja jest efektem programów, nie?
Mhm.
To nie jest niezależne, więc tak.
Znowu program, który obserwuje program, nie?
Więc my patrzymy na rzeczywistość zawsze przez pryzmat pewnych programów i tłumaczymy sobie działanie tych programów przez pryzmat programów.
<laughs> Dokładnie.
Więc z tego powodu bardzo ciężko jest świadomie rozkminić prawdziwą, pierwotną przyczynę moich problemów, tą najgłębszą, nie?
Tak. Hmm? Tak, no to mamy tutaj takich metafora Matrixa, nie? I tego, co się z Neo na początku działo.
Mhm.
Się w końcu chłop obudził, zauważył, nie?
Mhm. Mhm.
No ale potem co? Czekała go robota do wykonania.
Mhm.
<laughs> A robotę zrobicie u nas na kursach, słuchajcie. <laughs>
Serdecznie zapraszam. Ja zapraszam do Karola.
Tak jest. A ja zapraszam, słuchajcie, do Pawła. Paweł, słuchaj, moje pytanie do ciebie kolejne. Na czym według ciebie, a w zasadzie jak według ciebie powinna być przeprowadzona taka dobra, długotrwała zmiana? Jaką ty masz na to perspektywę? Właśnie taka, wiesz, która pozostanie z tą osobą.
Nie lubię tego pytania. Jakby ono jest dobre, bo ono może pomóc ludziom, ale myślę, że też doskonale sobie zdajesz z tego sprawę, że zmiana to jest lifetime project, nie?
Mhm. Mhm.
To nie ma, nie, jakby podstawowym błędnym założeniem w rozwoju jest to, że kiedyś będzie dobrze.
<laughs> Tak.
To nie chodzi o to, że kiedyś się pojawia taki moment, w którym nie będziesz potrzebować nic ze sobą robić i będziesz się po prostu czuć bezwarunkowo zajebiście,
I będziesz cały dzień leżał na plaży i się uśmiechał do słońca.
Znaczy to się nazywa oświeceniem, nie?
Mhm.
Ale wtedy nie potrzebujesz nic i dlatego się czujesz świetnie, bo po prostu jesteś i sam fakt istnienia jest tak głęboką ekstazą, że nie potrzebujesz nic więcej poza istnieniem, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Ale chyba nie do końca o to nam chodzi. Obawiam się, że to może nie być ścieżka dla każdego człowieka, nie?
Mhm. Mhm.
Ja często na to patrzę tak, że jakby wiesz, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to musimy wejść znowu głębiej, pogadać trochę o sensie życia.
No tak, bo my jesteśmy, Paweł, na drugim biegunie tego jestem, nie?
Tak.
Coś robimy, tworzymy, idziemy.
Tak. Wiesz, po co w ogóle jest życie? To jest oczywiście moja opinia wynikająca z moich doświadczeń.
Mhm.
Pomogła mi, ten model pomógł mi, pomógł też wielu osobom, może pomoże też wam.
Mhm.
Ja na to patrzę tak, że jedynym celem jakby życia jest rozpoznanie tego, kim naprawdę jesteś na tym najgłębszym poziomie, co należy do ciebie, a co nie należy do ciebie.
Mhm. Mhm.
To, co nie należy do ciebie, transformujesz dla swojego rozwoju.
Mhm.
To, co boli, jest to, co trze, jest bodźcem i motorem do tego, żebyś się rozwijał, a to jest jedyna droga do poczucia spełnienia.
Mhm.
Ja teraz tak.
Przechodzenie przez ten dyskomfort, nie?
Znaczy, sam rozwój, nie?
Mhm.
Dyskomfort jest potrzebny do tego, żebyś ruszył dupę i się rozwijał, żebyś pracował nad tematami i wchodzisz w taką harmonię, takie spełnienie tylko kiedy jesteś w rozwoju jakimkolwiek.
Mhm. Mhm.
I teraz rozpoznajesz na najgłębszym poziomie, kim ty naprawdę jesteś i rozpoznajesz też dzięki temu, co jest twoim naturalnym darem, czy co jest twoim talentem.
Mhm. Tak.
I teraz to rozpoznanie wykorzystujesz do tego, żeby wyrazić to, kim naprawdę jesteś poprzez swoje życie.
Mhm. Mhm. Tak.
Jesteś jakby artystą, który tworzy dzieło na płótnie, które sobie wybierasz. Tym płótnem dla jednej osoby może być biznes duży, dla innej osoby może to być, wiesz, mieszkanie w lesie i po prostu delektowanie się naturą.
Mhm. Mhm. Bycie mamą, bycie rodzicem, nie?
Dla kogoś to może być bycie rodzicem, dla kogoś to może być bycie muzykiem czy po prostu artystą, dla kogoś to może być bycie terapeutą.
Mhm.
To jest twoje płótno.
Mhm.
Dlatego ja też się zawsze kłócę z tym, wiesz, że nie wiem, że są dobre rzeczy, którymi się możesz zajmować i są złe rzeczy. Nie chodzi o to, czym się zajmujesz, nie?
Mhm.
Chodzi o to, jak się tym zajmujesz, z jakiego poziomu świadomości się tym zajmujesz.
Mhm. Powodu. Mhm. Mhm. Tak.
Więc wiesz, przyszedł do mnie kiedyś przedsiębiorca i mówi, że wiesz, on chce miliard, nie? Ja mówię, dobrze, zróbmy to, nie?
Mhm. Mhm.
Sprawdźmy, co potrzebujesz do tego, co cię może blokować, zróbmy. A dlaczego tak się na to zgadzasz? Ja mówię, dlaczego nie? Bo wszyscy ludzie, u których byłem, to mi mówili, że to wynika z moich kompleksów i tak dalej i że potrzebuję tego, bo jestem tam próżny czy coś, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy że wiesz, czy że w ogóle tam ta ekipa bardziej duchowa mówiła, że to jest paskudna motywacja i nie można myśleć o pieniądzach.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, stary, prawdopodobnie tak, no po coś chcesz tego miliarda, ale jakby zdobądź go i się dowiedz, nie?
Doświadcz, nie?
Są tylko dwie opcje.
Mhm.
Albo idąc do tego miliarda, po drodze to będziesz świadomość i rozpoznanie na tym poziomie, że uznasz, kurde, jednak tego nie potrzebuję, zajebiście, że tego doświadczyłem i mogę przerwać tą ścieżkę bez żalu, bez smutku, wejść sobie na inną, albo zdobędziesz miliard i wtedy zdobędziesz rozeznanie, o co w tym tak naprawdę chodziło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby wiesz, to jest twoje płótno, nie?
Mhm.
Realizuj się w tym, co czujesz, co ci podpowiada serce, bo jedynym drogowskazem w całej tej rzeczywistości jest to, co nazywamy sercem, nie?
Mhm.
A tym większe masz połączenie z sercem, im bardziej masz rozpoznane, kim jesteś, nie?
Mhm.
I teraz właśnie ja tak patrzę na życie. To jest twoje dzieło, masz się rozpoznać, odrzucić co nie twoje, przetransformować to, a dzięki temu jeszcze lepiej się rozpoznać i jeszcze sprawniej malować, czyli wyrażać siebie poprzez swoje życie.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's all. I teraz jak na ten model nałożymy pytanie, co zrobić, kiedy chcemy zrobić głęboką zmianę, czy jak do tego podejść dobrze, to na początek zdać sobie sprawę, że ty nie masz niczego do naprawiania w sobie.
Mhm. Mhm.
Ty nie jesteś upośledzony, nie jesteś zepsuty, nie jesteś głupi czy dysfunkcyjny, tylko masz pewne tematy, które musisz przetransformować, które musisz sobie zrozumieć.
Głupi, nie? Mhm. Mhm. Programy do aktualizacji, nie?
Tak. I musisz je przekonwertować na to, co ci będzie służyć. Uwolnisz się dzięki temu od wszystkich traum, od całego bólu, od negatywnych wszystkich emocji, w sensie od wszystkich się nie uwolnisz, ale od tego, co cię tak, wiesz, ciągnie tym ciężarem twoim, którym jest, ale to nie zajmie ci, wiesz, jednej sesji, to nie zajmie ci nawet roku, to ci zajmie całe życie.
Mhm. Ciągnie w dół. Mhm. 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 Mhm.
Bo celem życia nie jest dojście do miejsca, gdzie jesteś zupełnie wolny od tego, tylko celem życia jest rozpoznawanie siebie i wyrażanie siebie dzięki temu.
Mhm.
I to jest, czyli tak Pressfield pisał, nie?
Mhm.
Wiesz, zaangażuj się w projekt. On to bardzo tak materialnie do tego podszedł i on jest też fanem, wiesz, walki z oporem.
Mhm.
Ja nie jestem fanem walki z oporem, tylko usuwania oporu
Mhm.
poprzez właśnie transformowanie programów, ale to jest to, co on mówi. Wchodzisz w projekt, to jest twój lifetime project, nie?
Mhm.
I nie ma jednej szkoły dla ciebie. Ja też się uczyłem od wielu nauczycieli, nie? Wielu krytykowałem, kiedy byłem jeszcze mniej świadomy, nie?
Mhm.
Wiesz, gadałem takie kocopoły jak to, że terapia jest do dupy, bo jest długa, nie?
Mhm.
Albo bo większość ludzi nie ma efektów, a potem, wiesz, zacząłem się temu przyglądać, czy na pewno.
Mhm.
Wiesz, wpadałem w takie, na samym początku w ogóle pracy z hipnozą, wpadałem w takie egotyczne stany, kurwa, jak jestem zajebisty, wiesz, ja tutaj, wiesz, sadzam gościa, stary, rozwiązuję mu problem, on mi mówi, że 5 lat chodził na terapię i tego nie rozwiązał.
Na to trzeba uważać, słuchaj, bardzo, no. I zrobię wszystko, wszystko rozwiążę, nie? Tak.
Ja mówię, kurwa, to jestem kozak, nie?
Tak, tak. <laughs> Ja tak samo miałem, mówię, ale w 2 minuty usunąłem palenie, zajebisty jestem.
Głupi terapeuci, nie? No ja mówię, wiesz, ale potem patrzę, że 5 lat tej pracy tego terapeuty spowodowało to, że ten człowiek był raz, że przyszedł, a dwa, że był gotowy i miał ten poziom świadomości, tą tytaniczną robotą z nim, nie?
<laughs> Mhm. Przyszedł, przyszedł. Tak, tak. Tak. Mhm, mhm.
Wykształcony do tego poziomu, że jak ja mu dałem narzędzie, to on faktycznie wszedł do miejsca i był gotowy na zmianę tego.
Mhm. Mhm. Tak.
Gdyby on do mnie przyszedł przed tą terapią, to byśmy też się tłukli długi czas, nie?
Tak. Mhm.
Więc to nie jest tak, że terapia nie działa. Jeden potrzebuje tego podejścia, drugi tego.
Mhm.
Jeden potrzebuje pochodzić chwilę na to, a drugi na to. Ten musi zrobić gestalt, tamten musi pójść na ustawienia systemowe, potem na terapię. Od terapeuty usłyszeć, że Tak, że ustawienia nie działają, ale jemu zadziałały, więc musi odrzucić terapeutę, żeby pójść na ayahuaskę, po której zrozumie, że był w błędzie, przeprosi się z terapeutą, popracuje z nim chwilę, pointegruje doświadczenie, tylko po to, żeby udać się na sesję hipnozy do mnie, nie?
Ten na Niech jedzie, nie? Paweł, żeby kupić twój kurs.
Tak, żeby kupić mój kurs i stwierdzić, o cholera, ten, jak byłem na gestalcie, to nie rozumiałem, ale teraz zrozumiałem, ten gość był dobry i tak wyglądają te ścieżki, nie?
<laughs> Tak. Tak, dokładnie, tak.
Te ścieżki się wydają proste tylko na początku drogi, nie?
Mhm. No.
Wydają się kiedy zaczynasz iść tą ścieżką, to wydaje ci się proste, albo jak zaczynasz pracować z ludźmi, to wydaje ci się proste prowadzenie tych ludzi, nie? Jak jesteś jakiegokolwiek rodzaju coachem, terapeutą czy specjalistą, nie?
Mhm.
A w realiach właśnie to tak wygląda. Chodzisz pomiędzy różnymi miejscami, testujesz metody, tu się obrazisz, tutaj uznasz, że to jednak chuj, a potem uznasz, że to było zajebiste, bo się cały czas zmieniasz, nie?
Tak jest. Mhm. Tak. Percepcja twoja się zmienia, nie?
Tak, zmienia się twój poziom świadomości, nie? Więc wiesz, to jest odpowiedź na pytanie, jak dobrze podejść do procesu zmiany.
No i to chciałem usłyszeć. <laughs> To zajebiście podoba mi się.
<laughs> Poddaj się procesowi i przestań o sobie myśleć jak o osobie dysfunkcyjnej, nie?
Mhm. Mhm.
My sobie tak nazwaliśmy pewne schematy, że one są dysfunkcyjne, bo odbiegają od ogólno przyjętej normy.
Mhm.
Ale to, że to masz, to nie znaczy, że jesteś gorszy, że jest coś z tobą nie tak, nie?
Tak.
I wszystko da się prędzej czy później wypracować, nie?
Mhm.
Więc po prostu nie zakładaj, że kiedyś jest moment, w którym jesteś wyleczony, nie?
Tak.
Czy że w którym jest po prostu wszystko git, bo nie jesteś chory, nie?
Mhm. Mhm.
Nie jesteś chory.
Musisz zmienić percepcję.
Musisz zmienić percepcję i po prostu wejść w ten proces, pamiętając o tym, że przez długi czas na początku tego procesu to jest frustrujące i wcale to nie jest fajne, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
I to jest to jest właśnie ten czas, gdzie ta...
No to jak z siłownią ćwiczysz, jesz, bierzesz te wszystkie suplementy, no a nie ma efektu.
Mhm.
Po tygodniu, po dwóch to za wcześnie, nie?
Także wiesz, chodzisz na te wszystkie rzeczy i cię to frustruje, bo nadal nie masz rozwiązanego tego najgłębszego, najgłębszego tematu, który chciałeś rozwiązać.
Mhm. Mhm.
Po prostu w którymś momencie...
Też Paweł, możesz, wiesz, tutaj dodać, że też trzeba dać człowiekowi przestrzeń, tak jak powiedziałeś na to, tylko ja to jakby teraz podkreślę, żeby przygotować go do konfrontacji z tym tematem. Bo tu mi się przypomina historia też z moim nowym podopiecznym, jedną taką sesję głęboką właśnie bardzo zrobiliśmy z hipnozą, przyszedł potem rozmawiamy, on już jest gotowy, już kurwa idziemy w tą traumę, rozpierdalamy.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, chłopaku, kiedy to rozwalimy, kiedy sesję? Ja mówię, spokojnie, to nie tak, nie możesz tym umysłem logicznym znowu tego forsować, nie? To jakby inne podejście, więc też, żeby ludzie, wiesz, też w tej terapii zbyt dużo nie wymagali się, bo to znowu są kolejne programy, które sprawiają, że oni potem uciekają z tej terapii, nie?
Mhm. Mhm. Jo. I Mając to na uwadze, że wiesz, jak ten proces wygląda, pozostaje ci tak naprawdę wiara w to, że w którymś momencie zaczynasz dostrzegać ten cały sens i tego będzie potem coraz więcej.
Mhm.
I po prostu też na którymś etapie przestajesz cierpieć, nie? Przy kolejnych, wiesz, jakby gdzieś tam dołkach, czy zatoczeniu kolejnego, wiesz, kręgu wokół danego problemu, po prostu już masz wyrobiony ten mindset, że okej, to tarcie jest mi potrzebne z wyższej perspektywy, potem zrozumiem, mogę na razie nie kumać, do czego to jest, ale po prostu nie wchodzę w to jak w problem, nie wchodzę w to jako coś, co mnie już paraliżuje, bo mam pewne, wiesz, narzędzia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam inny po prostu poziom świadomości, nie? Po prostu przyjmuję to, co się dzieje, rozpoznaję to, rozpracowuję, idę sobie dalej. Przestajesz się porównywać do innych, przestajesz mieć, wiesz, im mniej masz tych wszystkich lęków w sobie, kompleksów i tak dalej, tym mniej się spieszysz, tym mniej się ścigasz z innymi, tym mniej się przejmujesz tym, że już coś powinieneś mieć albo nie powinieneś mieć i tak dalej.
Mhm.
Jest po prostu łatwiej, ale moim zdaniem robota się nie kończy, nie?
Mhm.
Wiesz,
No tak jak wiesz, z siłownią idziesz, robisz i potem trzeba utrzymywać to.
dwie takie osoby, które ze mną zostały, które nazywam po prostu swoimi nauczycielami, tudzież dobroczyńcami, to są faceci, jeden ma 50 lat, drugi ma 60 chyba 5 czy 64.
Nie? Mhm.
Stary, oni całe życie są, wiesz, w pracy ze sobą i z ludźmi i oni dalej pracują ze sobą.
Mhm.
To nie jest tak, że już wiesz, jak masz 5 dych czy 6 dych, to już masz tematy poprzerabiane i wiesz, się cieszysz życiem, nie? Każdy ma inną porcję rzeczy do zrobienia, każdy ma zupełnie indywidualną historię, każdego ścieżka jest inna, potoczy się inaczej i trzeba o tym pamiętać, nie?
Mhm.
Jeden zrobi sukces finansowy w wieku 25 lat, drugi w wieku 45 lat i to jest okej, nie?
Mhm.
Bo każdy ma inne tło w tym wszystkim, nie zawsze się wszystko da radę zrobić od razu, nie?
Tak.
I to o czym mówię, co ty też doskonale czujesz i rozumiesz, to da radę to tak naprawdę znowu na fundamentalnym poziomie poczuć, jak już tego podoświadczasz, nie?
Mhm.
I żeby tego podoświadczać i żeby faktycznie zdjąć ten ciężar z bani i zacząć się tak naprawdę, wiesz, bawić tym rozwojem, zmianą siebie i doświadczaniem tego wszystkiego, to trzeba wejść na ścieżkę, doświadczać i najpewniej na początku będzie się to związało z okopaniem dupy, bo jak otworzysz łeb, to otworzysz puszkę Pandory, bo z wielu rzeczy sobie nie zdajesz sprawy, które w środku siedzą, bo system cię chroni przed tym, on po prostu automatycznie reaguje na pewne rzeczy, a nie masz dostępu do całego procesu, z czego to wynika, jak to dokładnie działa, nie?
Mhm. No dokładnie, więc nawet słuchajcie, my jako osoby, które się tym zawodowo zajmują, też pływamy na powierzchni. My troszeczkę więcej wiemy, troszeczkę jesteśmy więcej przed wami, ale i tak cały czas musimy być uważni i pilnować siebie i tego, co w swoich głowach robimy, nie? Czy to aby na pewno na dany moment jest dla nas jeszcze dobre, użyteczne, zdrowe, nie?
Krótka przerwa na reklamy. Ja właśnie wróciłem w nowej odsłonie, naładowany energią, opalony i mam ochotę przeprogramować Twój mózg i Twoje ciało na maksymalny sukces, szczęście i zadowolenie. Właśnie zaczynamy nową serię Biohacking. Nagrałem 4 pierwsze odcinki na temat tego, jak myśleć i co robić w swojej głowie, żeby nie sabotować procesu odchudzania i dbania o zdrowie. I teraz uwaga, jeżeli chcesz poznać sekrety, sposoby, tajniki bio i neurohackingu, to w najbliższą środę o godzinie 19:00 poprowadzę dla Ciebie darmowe szkolenie o tym, jak myśleć i co robić w swojej głowie, żeby efektywnie osiągać cele sylwetkowe, żeby przez cały dzień cieszyć się wysokim poziomem energii, świetnym samopoczuciem, mega radością i chęcią do działania. Więc środa 19:00, widzimy się na live'ie i zaczynamy temat biohackingu. Do zobaczenia.
Co więcej, ja też tak naprawdę od każdej osoby, z którą pracuję, się uczę, nie?
Tak, no ja tak samo mówię, to wszystko wiem dzięki moim podopiecznym, bo oni przyszli i powiedzieli, kurde Karol, mam problem taki, albo chcę się coś więcej o sobie dowiedzieć.
No tak. No. I to jest tak naprawdę najlepsza metoda, nie?
Mhm.
Nurkowanie w głąb.
Tak. Słuchaj Paweł, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Myślę, że to jak na pierwszy odcinek, to nie będę tutaj brzydkich słów używał, bo lubię, ale zostawmy to. Wyszło rewelacyjnie, albo jeszcze lepiej. Pod filmikiem znajdziecie tutaj opisy do Pawła, będziecie też mogli go dodać, zaobserwować, uczyć się od niego. No i tak jak Paweł powiedział, na pewno spotkamy się jeszcze więcej razy. Dziękuję, Paweł.
Dzięki Ci również za zaproszenie. Miło było <clears throat> pogadać. Jeżeli nie widzieliście też drugiej części naszej rozmowy, to zapraszam do siebie na kanał. Tak jak mówił Karol, jest pod spodem link. W tamtej rozmowie skupiliśmy się bardziej na tym, co i jak robi Karol.
Zapraszamy i bawcie się dobrze albo doskonale.
Jo. I dziękuję za prezenty.
Bardzo proszę, niech służą, Paweł.
<clears throat> Dzisiaj sobie nie poczytam, bo jadę na ayahuaskę. <laughs>
<laughs>
Ale myślę, że po weekendzie zanurkuję.
I kat taki tu powinien być i wklejone, nie? O kurwa, o kurwa, o kurwa.
<laughs> I tutaj i po szumie takie, no.
Mhm.
To jeszcze raz dzięki.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
<laughs>
<laughs>